Dziś szybki teścik kamerki budżetowej w celu znalezienia takiego dyktafonu. Czy się uda? Uda się. No i zaczynamy oczywiście. Tu, gdzie siedziałem, jest oczywiście ciepło. Ciepło, świat cieplny został. No ale my szukamy sobie naszego urządzenia. To jest zimno, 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 zimno. O, jest poduszka. I co? I mamy ślad cieplny, której nie powinno być. No poduszka nie powinna punktowo generować ciepła. Chociaż bardzo ciekawa sprawa. Mogę Wam pokazać, ile ciepła generuje mój telefon, który na dosłownie dwie sekundy przytrzymam do kanapy. Tada! O, tu leżał. Tu leżał. Na tej kanapie. A tu siedziałem. A tu jest nasz dyktafon. To dokładnie Ci pokazuję znacznik. Przykro mi. Tudum, tudum, tudum. Oj, ta poduszka to chyba musi polecić do prania. Gdzie jesteś, łobuzie? Tadam. Nieduży, nie? Taki czopek.